Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają. Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, córa, córa ogłaszają.
Poznali się w zespole Deus Meus, gdzie przez kilkanaście lat tworzyli i prowadzili koncerty. 10 lat temu założyli zespół Kolenda Nowa, by wspólnie kolędować, odwiedzać miasta w całej Polsce i dzielić się radością Bożego Narodzenia. Do Biłgoraja przyjechali z drugiego końca Polski, ze Szczecina, na zaproszenie parafii pod wezwaniem świętego Jana Pawła II.
Usłyszymy wspaniałe, mądre i głębokie teologicznie treści polskich kolęd oraz radosną i energetyczną muzykę. To połączenie sprawi, że przeżyjemy naprawdę bardzo wyjątkowy koncert. A zatem zapraszam Was na świąteczne kolędowanie z zespołem Kolenda Nowa. Gorące brawa!
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają. Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, córa, córa ogłaszają.
Bardzo się cieszymy, że tak licznie przyszliście dzisiaj, czy zostaliście po mszy. Tradycja śpiewania kolęd jest przepiękną tradycją. Niestety powoli taka wspólnotowość zanika. Dlatego tym bardziej cieszymy się, że już po 11 latach, bo już 11 lat jeździmy właśnie w okresie Bożego Narodzenia po całej Polsce. Bardzo się cieszymy, że możemy razem właśnie gromadzić się, przeżywać jeszcze raz tajemnicę Bożego Narodzenia i wspólnie śpiewać.
Zespół zagrał prawie 100 koncertów. Na swoim koncie ma m.in. płytę z autorskimi opracowaniami najpiękniejszych polskich kolęd pod tytułem Narodził się nam. Niedzielne świąteczne kolędowanie to koncert z najpiękniejszymi polskimi kolędami i pastorałkami w nowych akustycznych aranżacjach.
Anioł pasterzom mówi, Chrystus się wam narodzi.
W Betlejem, w nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie to Pan wszego stworzenia.
Organizatorem wydarzenia, które zainicjowało lokalne obchody setnej rocznicy urodzin papieża Polaka, była parafia pod wezwaniem świętego Jana Pawła II oraz Fundacja Gaudium et Spes.
W pastuszkowie.
Kapela Turobińska to wielopokoleniowy zespół wokalno-instrumentalny. Od lat przedstawiciele różnych pokoleń współpracują ze sobą. Dzięki temu ci młodsi mają okazję uczyć się od bardziej doświadczonych, a starsze generacje poznają to, co nowsze. W niedzielne popołudnie Muzeum Ziemi Biłgorajskiej zaprosiło na koncert kolendy dawniej i dziś w wykonaniu Kapeli Turobińskiej. Repertuar Kapeli Turobińskiej to szeroka gama utworów muzycznych na każdą okazję. Podczas koncertu kolęd młodzi artyści zaprezentowali tradycyjne kolendy, opowiadające i życzące z regionu Turobina. Kolendy życzące to pozostałość obrzędu chodzenia po kolędzie i szczodrowania. Były wykonywane przez kolędników, adresowane do gospodarza, gospodyni, panien i kawalerów. Kolendy opowiadające to te mówiące o historii narodzin Dzieciątka Jezus. Wszystkie pieśni zostały opracowane przez Edytę Prokopiuk, kierownika zespołu.
Już pasterze, prości ludzie, biegną Dala oddać pokłon Tobie, Panu nad panami. Myślą sobie, jakaż łaska nas spotkała, że Bóg przyszedł, że chce zostać razem z nami.
W czwartkowe popołudnie w Galerii Biłgorajskiego Centrum Kultury odbył się wernisaż wystawy malarskiej Elżbiety Marii Sawickiej. Wszystkich obecnych powitała Lidia Grabowska.
Tytuł wystawy brzmi Art of New Energy, a dziedzinę, którą uprawia pani Elżbieta, nazywamy olejnym malarstwem holistycznym. Jest to, myślę, że specyficzna, taka nietuzinkowa i niecodzienna dziedzina malarstwa. I tym bardziej jest mi przyjemnie gościć tę wystawę u nas tutaj w naszej galerii, ponieważ po raz pierwszy mamy możliwość pokazania naszym odbiorcom czegoś takiego, czegoś innego, nowego i myślę, że to przyciągnie sporą ilość osób tutaj oglądających wystawy w naszej galerii.
Artystka ma w swoim dorobku zarówno wystawy indywidualne w ośrodkach kultury, plenerowe w Krakowie czy Katowicach. Brała też udział w wielu plenerach malarskich i tych ogólnopolskich i międzynarodowych. Każdy artysta ma prawo do swojego własnego stylu malarstwa, wyrażania siebie, powiedziała podczas wernisażu Elżbieta Sawicka.
Nazwałam to moje malarstwo Art of New Energy. Jest to rodzaj malarstwa holistycznego, czyli do malowania używam w zasadzie wszystkich zmysłów. Muszę być wyciszona zupełnie, nie mogę mieć kłopotów, muszę być psychicznie zrelaksowana, dlatego że siadam przed czystym płótnem, a wychodzi to, co widzicie Państwo. A dlaczego tak wychodzi? Skąd ja mogę wiedzieć? To gdzieś tam jest w środku. To po prostu nie ode mnie zależy, od czego zależy, nie wiem. Pewnie od weny.
Elżbieta Maria Sawicka jest absolwentką Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Jarosławiu oraz Instytutu Wychowania Artystycznego UMCS w Lublinie o specjalizacji malarstwo. Od czwartkowego popołudnia prace artystki mogą oglądać też mieszkańcy Biłgoraja. Wystawa czynna będzie dla zwiedzających do 31 stycznia. Scena Amatora Biłgorajskiego Centrum Kultury i Fundacja Kresy 2000 zapraszają na Zemstę Aleksandra Fredry w inscenizacji Stefana Schmidta i Alicji Jachiewicz. Przedstawienia odbędą się 17 stycznia w piątek o godzinie 20 oraz 18 stycznia aż dwa razy o godzinie 16:30 i o godzinie 20. Cena biletów to 25 zł. Są one do nabycia w kasie Biłgorajskiego Centrum Kultury. Serdecznie zapraszamy.
Najpiękniejsze kolędy Jacka Kaczmarskiego w wykonaniu laureatów Nagrody Ministra Kultury Zuzy Wiśniewskiej i Jakuba Cukermana przeniosą na chwilę naszą biłgorajską publiczność w magiczny klimat świąt. Koncert Szukajmy Stajenki odbędzie się już 19 stycznia o godzinie 18 w sali kameralnej Biłgorajskiego Centrum Kultury. Liczba miejsc jest ograniczona, a bilety w cenie 15 zł można zarezerwować na stronie www.bck.lbl.pl. Grali na najważniejszych polskich festiwalach, koncertowali też za granicą. Zespół dwukrotnie został nominowany do najważniejszej polskiej nagrody muzycznej Fryderyków w kategorii Alternatywna Płyta Roku. Mowa oczywiście o Mikromusic. Na koncert zespołu Mikromusic zapraszamy już 8 lutego do Biłgorajskiego Centrum Kultury na godzinę 19. Bilety są w cenie 45 zł.
Futro z misia niezła draka i choć chciałbyś dać drapaka, kilku smutnych cię odwiedzi, by nakłonić do spowiedzi. Futro z misia niezła draka, jasno widać z lotu ptaka. Gdy z ciupagą źle się nosisz, możesz skończyć jak Janosik.
J'accuse le général Billon d'avoir eu les preuves de l'innocence de Dreyfus et de les avoir étouffées.
J'accuse les experts en écriture d'avoir fait des rapports frauduleux.
Traître! Quand une société en est là, elle tombe en décomposition.